Z telewizją kablową Świdnik nie musisz obawiać się zmian związanych z cyfryzacją i wyłączeniem naziemnej telewizji analogowej. Usługa telewizji kablowej Świdnik dostarczana jest za pośrednictwem sieci kablowej, w odróżnieniu od naziemnej telewizji analogowej odbieranej z powietrza za pomocą tradycyjnej anteny. Dlatego też zmiany dotyczące cyfryzacji nie dotyczą naszych abonentów. Po wyłączeniu naziemnej telewizji analogowej będziesz oglądać telewizję kablową Świdnik bez żadnych zmian. Uważaj! Wiele osób chce wykorzystać proces cyfryzacji do prowadzenia nieuczciwych praktyk handlowych. Nie musisz kupować żadnego dodatkowego dekodera czy nowego telewizora. To Ciebie nie dotyczy. Nie daj się oszukać. Pamiętaj, po wyłączeniu naziemnej telewizji analogowej, telewizją kablową Świdnik będziesz się cieszyć jak dotychczas.